Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia jeden Road to Glory. No i lecimy z remanentem, bo działo się na streamach całkiem sporo. Na początek nagrody za FUT Champions i Division Rivals. No, wcześniejszych paczek wam nie pokazuję. Dopiero paczka za pięćdziesiąt tysięcy przyniosła nam, no, oszukiwany trochę walkout, bo jest to Inform osiemdziesiąt cztery, potężny napastnik Ajaxu, ale no okej, karta raczej tylko i wyłącznie do przepału, no ale przynajmniej z walkoutem, także to był pierwszy podczas piątkowego streamu porządny w miarę traf. Zobaczmy jeszcze, czy za informem coś się ukrywa. O, Godin, Grimaldo, nie jest najgorzej, przynajmniej jakieś karty wyżej ocenione, no a poza tym to już raczej słabo. No to lecimy z paczką rzadkich piłkarzy Elektrum, to paczka za S B C. No i zobaczymy, czy coś tutaj poleci ciekawego. No nie ma walkoutu, ale jest chyba inform. A, to będzie, no właśnie, obrońca Monaco Maripan. No, demon prędkości, jak widzicie, z taką kartą, no, możecie zostać do końca gry i co tydzień wbijać top dwieście w FUT Champions. No to jeszcze paczka rzadkich zawodników, która się tam ostała za FUT Champions. No i co? No i nie ma walkoutu, ale znowu inform. Coś się do nas informy przyczepiły. To będzie Son? Nie, no oczywiście, że nie Son. To będzie jego rodak Kangin Lee. Jakiś pewnie daleki krewny Bruce'a Lee. Mamy już krewnego Jackiego Chana, no to i Bruce'a Lee krewny nam się w klubie przyda. No a duplikaty junior postanowił poprzepalać w rozbudowie osiemdziesiąt jeden plus do wyboru. No i z pierwszej z takich rozbudów poleciało nieźle, bo walkoucik Busquets w wersji U C L. No, zobaczmy, czy równie dobrze będzie w tym drugim piku. No nie będzie. Tutaj już tylko Gabriel Paulista. No osiemdziesiąt dwa to nie jest to, na co liczymy, ale generalnie nie narzekamy. No a w międzyczasie udało się zrobić już kilka icon swapów, więc postanowiliśmy zrobić tych dwudziestu pięciu piłkarzy osiemdziesiąt dwa plus. No widzieliśmy, że niektórym leci z tych paczek e, naprawdę super, no także postanowiliśmy i my taką otworzyć. Zobaczymy, czy będziemy mieli szczęście.
No, jest walkout, to już jest dobrze, ale to jest zwykła karta. Nie ma żadnej karty What If. No, a trafimy, któż by inny mógł polecieć. Oczywiście Busquets, no tyle tylko, że tym razem w wersji złotej, a nie U C L. No o tyle dobrze, że nie duplikat, no ale, e, liczyliśmy zdecydowanie na coś więcej. No zobaczmy, jakby były jeszcze ze dwie osiemdziesiątki siódemki w tej paczce, no to byłoby fajnie, ale zaraz się okaże, co też nam tu E A dało. Dogra się. U, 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 słabizna, osiemdziesiątki czwórki, dwie, a reszta już osiem trzy. No i w duplikatach też nic ciekawego. A więc no, ta paczka na pewno nie była sukcesem. No więc poprzepalaliśmy jeszcze trochę duplikatów i no właśnie, i udało się trafić Motma, e, Gerarda Moreno osiemdziesiąt sześć z bandażem na głowie. No ciekawa karta, ale raczej też tylko do przepału. No to czy również coś ciekawego będzie tutaj? No nie, tu weźmiemy Rubena, bo nie będzie duplikatem chociaż. A duplikatów i tak mamy całe mnóstwo w klubie, niestety. No to, e, jak już mieliśmy trochę wyżej ocenionych kart, postanowiliśmy zrobić rozbudowę pięć razy osiemdziesiąt pięć plus. Tu większość kart, e, mieliśmy w klubie, niektóre trafione przed chwilą, jak widzicie, a kupić musieliśmy tylko bramkarza Milanu za prawie dwadzieścia tysięcy końców. No cóż, ryzykujemy, czego się nie robi dla naszych drogich widzów. Paczka ukończona, no i zobaczmy, czy poleci nam karta What If, czyli co by było gdyby, chyba po naszemu tak to E A Polska przetłumaczyło. No i jest walkout, ale to jest zwykły walkout, nie ma karty specjalnej, napastnik z Urugwaju. No i wszystko jasne. Przepaliliśmy osiemdziesiąt siedem, dostajemy osiemdziesiąt siedem. Pan Luis Suarez. Hmm, no jeżeli poza nim będą tu jeszcze ze dwie jakieś osiemdziesiątki siódemki, no to może i się ten interes nam opłacał, ale jeżeli nie, to raczej grubo wtopiliśmy. No zobaczmy, zobaczmy.
No, zdecydowanie wtopiliśmy, bo tylko Vardy osiemdziesiąt sześć i trzy osiemdziesiątki piątki, a więc skład osiemdziesiąt pięć z informem. Mam przepalony po to, żeby dostać trzy osiemdziesiątki piątki, osiemdziesiątkę szóstkę i osiemdziesiątkę siódemkę. No to lecimy jeszcze z jednym wyborem osiemdziesiąt jeden plus. To już na koniec niedzielnego streama zrobiona rozbudowa. No i trafiliśmy kolejnego motma, tym razem pana Morelosa. Okej. No a jak co poniedziałek czekają nas jeszcze oczywiście nagrody za Squad Battles, gdzie spoceniec senior tradycyjnie wbił Elitę jeden. No, dużo punktów zdobyłem w tym tygodniu, ale robiłem swapy, więc nie ma się co dziwić. No i nagrody tradycyjne, mega paczki rzadkich kart. Zobaczmy, czy uda się w nich trafić cokolwiek ciekawego. No, będzie walkout, nie będzie walkoutu, ale jest motm chyba. Szwajcaria, P P, a Young Boys to będzie Fasnacht. Nie bardzo znam, nawet w miarę szybki, no ale grać nim raczej nie będziemy. One się przynajmniej quicksellują za kupę coinsów, także w razie czego się po prostu Szwajcara squickseluje. O, mamy jeszcze player picka osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt trzy. No i co? No i raczej osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt dwa. Weźmiemy sobie Boatenga, najwyżej oceniony. No tutaj poza tym nic absolutnie ciekawego. Hmm, rękawica super. A w duplikatach, o, dwie osiemdziesiątki trójki, które zaraz spieniężymy. Na resztę pewnie przepalimy jeszcze w jakiejś rozbudowie. No to druga megapaka rzadkich kart. Może tutaj będzie jeszcze ciekawiej, jeszcze lepiej. No i co? Są ekrany tylko. Jakie? Mm, o, Idrisa. No to okej, osiemdziesiąt cztery przynajmniej. Te karty są w miarę dużo warte. Zostawimy sobie gracza P S G w klubie, bo troszkę się wystrzelaliśmy z tych kart, tam osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, więc na wypadek jakiegoś fajnego S B C. O, jeszcze Dubrawka też się pewnie do przepału przyda. No poza tym mnóstwo kontraktów, dwa katalizatory, no super. No i duplikaty do niczego nam specjalnie niepotrzebne, także zaraz przepalamy.
No i e, mamy ostatnią już w tym odcinku rozbudowę. Piłkarz osiemdziesiąt jeden plus do wyboru. Jak widzicie, pozbywamy się głównie jakichś e, słabszych lig, no i duplikatów. No i zobaczmy, czy na koniec tego odcinka będzie jakieś duże boom. No jej, dajcie wreszcie jakiegoś grubasa. No, ciężko to nazwać hipertrafem, no ale Inform osiemdziesiąt cztery z Bundesligi zawsze nam się gdzieś do czegoś przyda, ale o wielkim trafie w tym przypadku mówić raczej nie możemy. Mam nadzieję, że u Was z tych rozbudów i tak dalej, no przede wszystkim z tej pięć razy osiemdziesiąt pięć plus poleciały jakieś atomowe trafy. Chwalcie się w komentarzach pod filmem. No jak nie poleciały, to też możecie się wyżalić oczywiście. No a w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Trzymajcie się, na razie.